Jeszcze chociażby działalność Krzysztofa Bartnickiego, ta jakby około przykładowa, ale tak naprawdę no całkiem, całkiem poetycka.
A tak, już autonomicznie. Mhm.
No, chociażby ten, ta książka, jedna z dwóch ostatnio wydanych przez Bartnickiego, Garutko sobotniej ropy, czyli przepisanie na jakąś, jakąś formę nowej polszczyzny tekstu Jana, Jana Kochanowskiego, pieśni świętojańskiej o Sobótce z końca szesnastego wieku. Jeszcze w dodatku z podłożonym, z podłożoną linią melodyczną rozmaitych piosenek od, od Chrisa Crossa, Jump na przykład, przez Slayera i tak dalej. To jest To, to, to są ciekawe eksperymenty, jak, jak najbardziej awangardowe, to jak gdyby znowu recyk- recyklujące to, co już, ale w jakiś taki zupełnie, zupełnie ciekawy tan, tan, najsłodsza z Walcumelka, tan, tan, frelka jej rada wszelka, tan, tan, dał los Karmelka, tan, tan, oddał, oddał, tan, tan, najsłodsza z Walcumelka, tan, tan, frelka jej rada wszelka, tan, tan, dał los Karmelka. I tak dalej, i tak dalej, prawda? Czyli jakby, no, jakby to, to, to jest już taka, taka forma podwójnej czy potrójnej ingerencji w, w teksty, recyklo, recyklowania rozmaitych form, z, z, z rozmaitych gatunków, rodzajów. No, że jak gdyby jesteśmy już... To jest ciekawe, tak, bo jesteśmy wielokrotnie zapośredniczeni, a w gruncie rzeczy mamy, mamy wrażenie, że właśnie się dokopaliśmy do jakiegoś, mm. do jakichś pierwocin właśnie, tak? Do, do jakby... W, do, do, do czegoś takiego, no nie wiem, jakby pierwszego awangardowego poruszyciela na tej zasadzie. No?